Witajcie, czas na kolejną nagrodę z boostera. 21 Random Booster miał ich aż dwie. Death Diabolos i Abyss Diabolos. Czyli prawo i lewoskrętna opcja dla dysku Delty. Dziś otworzymy sobie Abyss Diabolosa z jednego prostego powodu. Jest tańszy.
Hello, I like money.
No ale niestety nie oznacza to, że tani. Wciąż to jedna z dwóch nagród. Sprawdźmy, czy warto wydać takie pieniądze. Naklejek w sumie mogłoby nie być. Dwa małe punkciki, byleby zasłonić śruby. Nawet nie będę ich otwierał. Zacznijmy od drivera. Ewolucja tipu z pierwszego Sprigana do Dash. Jeśli puścimy go pod kątem, powinien atakować. Natomiast poziomo powinien zachowywać się spokojnie. W praktyce atak ustępuje po pierwszych uderzeniach, co nie sprawia, że stanie się dobrą staminą. Aby wykorzystać pełen potencjał tego tipu, trzeba go naprawdę wyczuć. A fakt, że dodali mocniejszą sprężynę, na pewno kusi. Disk, piątka. Teoretycznie obie strony disku znacznie się różnią. Przy dokładniejszych oględzinach zauważamy, że tam gdzie są trzy wypustki, to dwie z nich są zdecydowanie mniejsze od reszty. Natomiast po testach okazuje się to zaskakująco dobrą staminą. Jestem miło zaskoczony, jak jest to zbalansowane przy takim designie. No i najważniejsze. Chip, ring i chassis. Zacznijmy od chipu. Diabolos dwójka to pierwszy chip, który ma wbudowany na stałe core. Na szczęście jest metalowy, więc chyba nie będzie nikt płakał z tego powodu. Dodatkowo jest to pierwszy chip, który jest zarówno lewo i prawoskrętny. No, najważniejsze, czyli zęby. Te naprawdę są mocne. Dyski z tym chipem są niemal nie do zburstowania. Tyle atrakcji, że można by pomyśleć, że odpuszczą sobie wygląd.
Nic bardziej mylnego, Michu 12.
Nowy Diabolos wygląda świetnie i nie dziwi, że nie bawi się w dodatkowe naklejki. Metaliczna farba i przezroczysty plastik z brokatem przywodzi na myśl najlepsze designy Metal Fury. A smoki zawsze są spoko. Ring wygląda równie dobrze co chip. Dużo detali i farby sprawia, że rzeczywiście nie potrzebuje naklejek. Niestety na wyglądzie się kończy, bo nie ma właściwie żadnej przydatności bojowej. Przekombinowane końcówki będą za słabe na atak, ale też zbyt wystające do defensywy. Bardzo ciężko znaleźć dla niego jakiekolwiek zastosowanie. Na 100% nie sprawdza się w kombinacji z boostera. Przegrywa jakieś 90% pojedynków i mam wrażenie, że pozostałe 10% to zwykły fart.
No i na koniec Chassis. 1S to nic szczególnego, bo występuje już w Glide Ragnaroku. Bardzo dobre, staminowe chassis, do którego można dodać disk. Ale i tak ponarzekam, bo nie pasuje mi właśnie tutaj. Taki design aż prosi się o większe chassis i dopasowanie do ringu. No ale to random booster. Tu tego nie uświadczysz. No mówi się trudno. Podsumowując, jest to jeden z ładniejszych dysków Beyblade Burst Sparking. Jest to także jeden z najgorszych dysków tej serii. Polecam tylko i wyłącznie w celach kolekcjonerskich. Do grania lepiej pozostać przy poprzednich Diabolosach. No chyba że macie na tyle dużo kasy, żeby go kupić dla samego chipu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Na razie.